Witam Państwa serdecznie na moim kanale. Jesteśmy u jednego hodowcy. Na razie nie będę mówił, ale powiem w Rybniku.
Właśnie sobie się a teraz
Tu jak widzicie zbrojniki z czarnym okiem, młode. I tu waktajle mieczyki.
Snow White młody.
No właśnie na to poluję na to Snow White i dłuższy czas i...
I tu Państwu pokażę gupiki.
A jeszcze mam jedna taką trójka dwusetkę też.
Ta hodowla dopiero się rozbudowuje.
Ale to są yy, te
Dzisiaj coś tu weźmiemy z tych rybek.
prowadzone. Jedna od kobiety się czymś,
No.
Jestem tutaj właśnie z Grzegorzem.
a drugie się ściągnął spod wody.
Tak jak Państwu obiecałem,
Właśnie chciałbym do wody zrobić właśnie.
to
Ja od tego ściągnąłem, wziąłem ten taki też piwnica akwarystyczna.
dotrzymuję słowa.
Mhm.
I później jak będziemy u Grzegorza, yy, powiem,
To od niego żeśmy część ściągnął.
Mhm.
To on się mówi kale ale też musiał położyć, żeby zrobić.
o co tu chodzi. Także tutaj są naprawdę ładne gupiki.
No.
Tu tak samo. Tu mamy zwykłe. Zwykły gupik, jest mocna ryba. I tu jeszcze góra.
No, chodzi o to, żeby ta ryba też coś miała. To jakoś wyglądała, nie? Żeby to coś wyglądało.
Na Tetrasu no, oglądaj się, jak to
Także naprawdę super. Tu ramireski.
dorosłe Tetrasu. Bo jedne są młodsze, jedne starsze.
No i tu też odmiana ramirezek.
No to są stare, nie?
A tu, jak widzicie, samiec w grocie.
Ładne, no właśnie ładne.
Ładnie wygląda, no.
No i młode zbrojniki.
To samice, samice też są.
A tu Państwu pokazuję
Co tam ma?
mieczyki Wagtail
Co by cię interesowało?
Przede wszystkim te Snow White, te numer jeden.
Simpson. One się troszeczkę wystraszyły i one mi tam gdzieś uciekają. Jak widzicie, podgąbkowy filtr, ale Wagtail Simpson.
No i to też wezmę Żeby coś, coś innego było.
Yy, ja już mówiłem na filmikach, że ta ryba właśnie, yy, mieczyk, czy molinezja, czy gupiki to są moją ulubioną rybą.
To dałeś ogórka czy cukinę?
Nie, mają na stałe.
I jeszcze Państwu pokażę.
Tylko się interesuje.
A tu Państwu pokazuję mieczyka wiedeńskiego z czerwonym okiem.
A reszta to leży, chodź. Widzisz, no, widzisz.
No właśnie widziałem te resztki, nie wiedziałem, co to
Naprawdę
No bo ja specjalnie tak
jest.
piękne rybki.
zrobiłem, żeby zgrabnie troszkę, żeby jak wrzucisz jednym więcej,
Mm.
Super.
to one potem się rzucą, obsiądą i część żre, a ta
Naprawdę super.
A, część nie.
reszta, ta, ta reszta nie żre.
No. No, dokładnie.
No i cóż.
Bo jak go pozdrapiesz, no to widzisz, one Bo tu jeszcze tak nie, ale tu jakbyś rzucił, to tam jeszcze, jeszcze,
O, tu molinezja się schowała.
Jeszcze stary auto jest samica.
Jak widzicie.
To już jest jedna samica.
Także tu jest w, w, w rozbudowie
to jest wszystko w tym samym.
Mhm.
ta hodowla w Rybniku. No ale na razie hodowca nie życzył sobie, żeby mówić.
No to dopiero się zaczyna rozwijać.
W przyszłości na pewno polecę tą hodowlę, bo na razie, jak to widzicie,
Ja mówiłem, mówiłem Mani, że może się szkoła Nie wiem, bo
No, zarwane, to już chciał.
regały robi sobie nowe. Tu regały, tu ma regały porobione nowe. I jeszcze
A te zaworki masz wklejone? Czy
Co?
raz Państwu pokazuję.
te zaworki masz wklejone do tej, do tej rurki, czy wkręcone?
Nie. Ani jedno, ani drugie.
Ciepło, czy jak?
Nie. Prasowane.
Aha.
No to klateczki.
Wierca, wierca dziura wiertem cztery i pół milimetra, potem albo większe kleszcze, ja to akurat robię zadkiem
Mhm.
Dobra, no to cóż, spotykamy się
wiążę. I ten, i ten zaworek normalnie wprasowany, on się robi taką, jak się wcisko, to normalnie tak się taką szczelkę robi.
już u Grzegorza w Fishroomie. Jeszcze tu Wam gupiczki te pokażę.
Jest szczelny. No to zobacz, o, te, te, tego nie bardzo nie ruszysz, widzisz?
Tu właśnie Grzegorz prowadzi rozmowę, bo zakupujemy ryby.
Tego nie bardzo nie, nie pokręcisz. No.
A jakie, dowiecie się kiedy, co i jak, będziecie wszystko wiedzieć. Naprawdę super. Kupujcie u hodowców ryby, nie kupujcie w sklepach. A co mi się tutaj właśnie podoba? Że światło żywe. Światło żywe, ostre i widać kolory ryb, a nie, że są jakieś lampy kolorowe. I to się ceni właśnie u hodowców. Dobra, spotykamy się u Grzegorza. Trzymaj. No i znajdujemy się właśnie u Grzegorza w Fishroomie. Zakupiliśmy troszeczkę ryb. We wiaderku są, ale dopiero Państwo zobaczą te ryby, jak już będą w akwariach. Jak będą w akwariach rybki, co tu będzie królować w naszym fishroomku? To będzie skalar, drodzy Państwo. Róż, różnej odmiany mieczyk. Oczywiście gupiki, molinezje.
I tu właśnie dzięki Mateuszowi będą Managapuru. Managapuru rozmnażane u Grzesia. Także Mateusz, pozdrawiam Ciebie, teścia, teściową, żonę i dzieci z Grzesiem. I pamiętaj, teściu ma robić yy, na gołębie. <laughs> Nie, Grzesiek?
Tak.
Drodzy Państwo, yy, jestem w szoku. W sobotę jedziemy dalej po ryby. Muszę sobie aż podskoczyć z radości. Grzesiek się ze mnie śmieje. Ale dobrze się zapowiada. Dobrze się zapowiada. Zaraz Wam pokażę. Już woda jest nalana. I dopiero na, nagram Wam filmik, jak już będzie, jak już będą mieczyki, będzie różnego gatunku w tych akwariach i w tych, oprócz tego i oprócz pięćsetki i tysiąca, nie? Wtedy Wam nagram filmik, jak już wszystko zrobimy, bo nie ma sensu nagrywać, jak najlepiej nagrać, jak będą rybki. Bo tu jeszcze mamy do zrobienia te akwaria, te na dole i tu Państwu teraz pokażę. Tu już jest zrobione. Także tutaj już jest ładnie w roślinkach. Zaraz rybki będą umieszczone. Także filmik z żartem, bo ja lubię żartować. Tu mieczyki młode. Tu już jeszcze puste. Wszystko do, do robienia. <clears throat> Tu co mogę powiedzieć. No, tu już jeden korzeń jest, to już domyślicie się na pewno. Ale dobra, na pewno pokażemy Wam cały fish room, jak to będzie wszystko zrobione. Zdradzę Wam dwa gatunki ryb, to jest gupi gras i skóra węża. Ale dopiero pokażemy, jak to będzie, ale jeszcze mamy inne rybki, także tu pokażę tak szybko. O! I pokażemy Wam, jak już będzie w akwariach. Jestem troszeczkę zestresowany cały dzień. Także tutaj jeszcze Państwu pokazuję Grzegorza. O, miecze. Tam gdzieś jeden zwiał. Oje, płynie, płynie tamten.
Naprawdę piękne. Piękne. Piękne tysiąc litrów. A tu właśnie od Mateuszka, kolegi, ryby. Akwaryści naprawdę są koledzy super. Tak jak mówiłem, z Grzesiemśmy się dogadali i zobaczycie, co tu będzie w tym fishroomie królowało. A rybki naprawdę od dobrych hodowców. Oczywiście na razie nie życzył sobie hodowca, bo rozbudowuje sobie ten swój fishroom. Także wszystko, wszystko będzie ogarnięte. Wtedy Państwu nagram. Wtedy nagram i sobie Państwo zobaczą. Tu jeszcze też są mieczyki. Ale tu Grzesiek właśnie stwierdził, że tu musi, musi być naprawdę gruba ryba, nie? I ko-, i porządna, i porządna, tak.
Porządna ryba.
Konkretna ryba. Konkretna ryba. Także przejedziemy tak na szybko. Później wszystko będzie pokazane. Jeszcze raz tysiączek. Tak. I pięćsetka. Pozdrawiam wszystkich serdecznie. Wszystkich moich subskryb-, subskrybentów i niesubskrybentów. Także przepraszam za, za, za nieudany może filmik, ale naprawdę jestem dzisiaj bardzo, bardzo zmęczony. Także pozdrawiam, do następnego filmiku. Trzymajcie się i obserwujcie naszą hodowlę. Jak już będzie gotowa, to Państwu nagram.
Sumeczki. A taka miasto się udało kupić.
Trzymajcie się, cześć wszystkim.